Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do prezentacji, w której pokażę kilka bardzo przydatnych funkcji tekstowych, które pomogą zrozumieć i uniknąć najczęściej pojawiających się błędów podczas pracy z tekstem i wyszukiwaniem danych przez np. funkcję wyszukaj pionowo. Zapraszam. Jeżeli spojrzymy sobie na te dwa wyrazy, dodatkowa spacja w komórce B5 i w komórce B6, no to początkowo nie zauważymy żadnej różnicy między nimi. Natomiast jeżeli dokonamy testu logicznego i porównamy sobie jedną komórkę z zawartością drugiej komórki, to otrzymamy fałsz. Dzieje się tak dlatego, że w pierwszym przypadku, jeżeli edytujemy komórkę, to kursor idzie nam za spację, która znajduje się za literką A. Natomiast w drugim przypadku takiej spacji nie mamy. Stąd różnica w porównaniu tych. Bardzo często jest to jedna z przyczyn, jeżeli korzystamy z funkcji wyszukaj pionowo, że nie możemy odnaleźć jakiegoś wyrazu, jakiegoś słowa, jakiejś treści, właśnie z powodu różnicy w ilości spacji w danym wyrażeniu. Dodatkowo możemy sobie też użyć na przykład funkcji długość i to jest pierwsza funkcja, którą chciałbym pokazać, która nam powie, ile w danej komórce faktycznie znajduje się znaków. Funkcja długość zawiera jeden argument, jest to odwołanie do tekstu, który ma zliczyć ilość znaków w tym tekście. No to zróbmy odwołanie do komórki B5, Enter, no i mamy 17 znaków. Jeżeli przeciągniemy sobie w dół, w drugim przypadku mamy 16 znaków, co jest spowodowane z tym, że drugi wyraz nie zawiera tej dodatkowej spacji. Żeby pozbyć się problemu dodatkowych spacji, możemy skorzystać z funkcji usuń zbędne odstępy. Funkcja usuń zbędne odstępy usuwa nam nadmiarowe, dodatkowe spacje zarówno z początku, z końca, jak i pomiędzy wyrazami. Tak, jeżeli pomiędzy na przykład dwoma wyrazami jest więcej jak jedna spacja, to te dodatkowe spacje zostaną usunięte. Klikamy, również mamy tylko jeden argument, robimy odwołanie do komórki B5, Enter. To samo możemy zrobić z drugim. No i teraz, gdy zrobimy test logiczny, to otrzymujemy wynik prawda. Oba wyrazy teraz są równe, tak? Po usunięciu nadmiaru spacji z obu wyrazów oba teksty są identyczne. W kolejnym przypadku mamy znak nowej linii, który jeszcze trudniej jak w przypadku spacji jest do wykrycia. W tym przypadku również zróbmy sobie test logiczny i również mamy fałsz. Funkcja długość zwraca nam 10 znaków, funkcja dla komórki B12 i dla komórki B13 9, czyli w tym przypadku mamy o jeden znak więcej. Na pierwszy rzut oka oba teksty są identyczne, natomiast żeby zobaczyć, że faktycznie znak nowej linii znajduje się pomiędzy słowem nowa a linia, to należy tutaj na narzędzia główne kliknąć zawijanie tekstu. Wówczas zobaczymy, że faktycznie znak pomiędzy nowa A linia występuje, co uaktywnia się, tak, obrazuje nam się w momencie kliknięcia polecenia zawijaj tak. W momencie wyłączenia tego znaku tutaj nie widać. Ale długość, funkcja długość zwraca nam, że faktycznie w tej linii, w tej komórce znajduje się 10 znaków. W przypadku drugiego tekstu nie ma znaku nowej linii, więc mamy 9 znaków, tak jak faktycznie tworzą słowa nowa linia. Żeby pozbyć się tego typu znaków, możemy skorzystać z funkcji oczyść. Funkcja oczyść oczyszcza nam wszystkie niewidzialne znaki. Oczyść również posiada jeden argument. Odwołujemy się do komórki B12, zatwierdzamy, przeciągamy do dolnej. No i teraz zróbmy porównanie obu tekstów. I test logiczny wychodzi prawda, tak? Dlatego, że ten znak pomiędzy słowem nowa a linia został usunięty. Jeżeli zrobimy zawijanie tekstu, to zobaczymy, że nic się nie dzieje i oba wyrazy występują w jednej linii. No i ostatnie trzy funkcje, które chciałbym zaprezentować, to są funkcje lewy, fragment tekstu i prawy, które po prostu wycinają nam określony fragment z określonego tekstu. Na przykład możemy z tekstu tutaj, który został wpisany jako tekst, niby jako data, możemy pobrać dwa pierwsze znaki, w tym przypadku będą to cyfry oznaczające dzień z naszej daty zapisanej w postaci tekstu. Odwołujemy się do pierwszego argumentu, czyli tekst. No i tutaj w drugim argumencie podajemy ilość znaków, które chcemy z tego tekstu uciąć. W tym przypadku będzie to dwa znaki. No i mamy 26, tak? Kolejną funkcją jest fragment tekstu. Fragment tekstu wycina nam coś z środka danego tekstu. No i w tym przypadku chcemy pobrać miesiąc. Odwołujemy się również do naszego tekstu w pierwszym argumencie. W drugim argumencie podajemy liczbę początkową. No to widzimy, że tutaj liczbą początkową będzie czwarty znak, tak, bo kropka to jest trzeci, więc podajemy 4. No i również liczba znaków jako trzeci argument podajemy tutaj dwa znaki. Enter. No i pobrało nam 0,9. No i ostatnia funkcja to jest funkcja prawy, która tym razem pobiera nam znaki z prawej strony z określonego tekstu i o określonej liczbie znaków. W tym przypadku będzie to 4, ponieważ chcemy pobrać rok. Enter i mamy. Wszystkie te trzy funkcje bardzo dobrze nadają się do naprawy, powiedzmy, dat, które zostały wpisane w takim formacie tekstowym na prawidłowy format daty. Wówczas możemy skorzystać z funkcji data.
I jako pierwszy argument wpisać właśnie funkcję, która odwołuje nam się do roku. Ja tutaj zrobię odwołanie do komórki, ale równie dobrze można by wpisać, prawda, tą formułę, która jest w tej komórce. Następnie drugi argument to jest odwołanie do miesiąca, czyli tutaj fragment tekstu. No i trzeci argument do dnia. No i dzięki temu funkcja data zwraca nam datę w prawidłowym formacie rozpoznawanym przez Excela. Możemy to sprawdzić, klikając tutaj i widzimy, prawda, że mamy na przykład możliwość zamiany daty krótkiej na datę długą. W przypadku daty wpisanej w formacie tekstowym nie jest to możliwe, gdyż Excel nie rozpoznaje nam formatów liczbowych. Jest to po prostu zwykły tekst i zamianę daty zapisanej w postaci tekstowej na na przykład format daty długiej nie jest możliwe. Także zachęcam do zapoznania się z tymi funkcjami i korzystania z nich w różnych konfiguracjach, szczególnie w połączeniu z funkcjami wyszukaj pionowo, podaj pozycję, po to, aby nasze wyszukiwanie było w 100% prawidłowe. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnej prezentacji.